Dobrze, cześć, z tej strony ja, Gaspi119, w naszym kolejnym filmie z Army 3 na DLC Arma3 Contact. Jesteśmy specjalistą Radwellem. Dzisiaj pamiętam, ja mam noktowizję, nie mam noktowizji, więc trochę tak na ślepo lecimy. Tu jest rura. Tak, to jest rura, a tam są Polacy. <laughs> Tak, jesteśmy w Livonii, fikcyjnym właśnie kraju, przez Armę stworzonym na terenie dzisiejszej Polski przy obwodzie kaliningradzkim. Tak, była o tym mowa w poprzednim odcinku, który mam nadzieję się podobał. Musimy się przekraść i poszukać odpowiedzi na nasze pytania. Tylko problem w tym, że będę musiał obiec tak bardzo szeroko to przez te góry i tak dalej. Może trochę na trzeciej osobie patrzymy nasz piękny ekwipunek. Jest no woodland, taki typowy fajny woodland. Jest to multisram. Problem w tym, że ja kurwa mam góry przed sobą, muszę ją minąć z prawej chyba. Okej. Więc ja wam dobrze takiego ciekawego powiem, bo sobie się na razie tak przekradamy. Nic ciekawego innego nie robimy. Na razie jeszcze żadnej walki nie było, oprócz tego początku jako manewry, które zjebaliśmy jako Amerykanie. Powiem wam, że nagrywam to w niedzielny wieczór. <clears throat> Wieczór w sumie 15, to nie jest wieczór, popołudnie, takie mocne południe, popołudnie. Środek tak naprawdę dnia dorosłego człowieka, bo w sumie o 12 to my w sumie jeszcze tak, kurwa, jeszcze o tym nie widziałem. O 12 to my jeszcze tak naprawdę dogorywamy. Zależy kto o której wstaje, na przykład wstaje zwykle o 7, 8, to wtedy nie dogorywam, ale tacy niektórzy ludzie to są o 10, dopiero śniadanie jedzą o 12. Mam nadzieję, że się wam seria podoba. Że się wam seria podoba jedna, druga z Medievala, która się coraz częściej crashuje niestety. Myślałem. Ogólnie coś dziwnego, bo w tym lesie mam 40, znaczy mam 50 FPS-ów, a w poprzednim lesie miałem kurwa 30, więc jest ciekawe. Dlatego, że jest noc. W nocy zżera się więcej FPS-ów, co prawda w armie, szczególnie w armie. I to, że na moim komputerze Arma ma kurwa 40 FPS-ów, to jest kurwa nie wiem co. To jest po prostu cudo. Głównie, nie? W Livonii jest pełno ciekawostek, które twórcy zostawili. Niestety nie jest tam to świadomie czasem zostawione.
Jest to inna mapa. Kurwa, nie kracz. Trochę biegania nas czeka. Szczególnie teraz. Nie wiem, jak to będzie później. Nie oglądałem w ogóle nic z tego DLC, żeby sobie nie psuć. Żeby mieć cały czas nowość, żebyśmy mogli sobie, wiecie... No, tam się przegrać, tak? Tak. Dobra. A co mam tu zrobić? Drugiego wykopaliska. Chłopiec na posyłki. Tu będzie. Przejdź do drugiego wykopaliska. Okej. Jeszcze do drugiego wykopaliska za dużo za fabryką. I to nie tam. Nie no, tam. To ciekawe, że my jako żołnierz z sił sprzymierzonych, znaczy no w sumie chcą nas wynieść stąd Polaczki, bo zabiliśmy 7 ich ludzi. Też by się wkurwił, jakby 7 ludzi nagle straciło życie. Tak dziwnie widzieć, znaczy słyszeć polskie głosy w zagranicznej produkcji, która jest na tak wysokim poziomie. Ta kampania nie jest to taka sztywna. Z tego co pamiętam, z tego co wiem. Obejrzałem sobie chyba pierwsze 2,5 godziny takiego, wiecie, gameplayu stricte dużego. Tam? Nie. Okej. To tam na wzgórzu, o tam. Dobra. Czyli w sumie, kurwa, z pizdowatej strony poszedłem. Dobra. Za bardzo to chciałem obiec.
Hey, alarms are going off.
Nothing to do with me. You sure you didn't get spotted? Okay, wait, I got a view from here. Definitely a lot of movement.
Yeah, something's got them on edge.
Stay on track. If it ain't us, it's more chaos we can use.
Okej. Brakuje mi takiej foliowej czapeczki.
Jack, you copy?
I'm here. What you got?
Not a lot, though I'm close to our zone of interest.
Great. Listen, there's gonna be at least a few LDF guys on guard there. You'll need to get creative. The Spectrum device has a signal library, and in that library, there's a signal, a message, from a jumped-up Bluebell colonel. If we're lucky, we can deceive the sentries, send them off fuck knows where. Station names haven't changed since the exercises. Grey Wolf's still in command and everyone else is using the standard NATO alphabet. That squad out there? We just gotta find out who they are.
And how do we do that?
Should be easy. Bring up the signal library screen.
Wyślij twoja wina będzie transportował o nieokreślony szum, ale możesz też wybierać sygnały specjalnego znaczenia. Przytrzymaj F, wyświetlić będą wyboru, następnie pozostałe sztab drużyna.
Okay, I'm there.
Switch to the music you recorded. If you send that signal in the direction of the squad on the company frequency, they'll radio HQ and report interference. That means you'll get to hear their call sign. You can then check the library again, see if there's an address to match their ID. If there is, use it. Same as with the music. Once they respond, select that movement order I told you about and relay it to them. Just don't broadcast shit randomly. If they realize they're the subject of electronic deception, they'll go dark. Same with the entire combat net. It all goes down.
And we want to keep them talking.
Exactly. But keep in mind, to hear both speakers in a conversation, you may have to redirect the device, unless they're more or less aligned. You can only detect what you're pointing at.
There anything else I need to know?
Yeah, and it's important. When impersonating a station, be careful about your background trajectory. You really don't want anyone receiving sent messages. It'll give the game away. Just transmit the music, listen for a response, pose as Grey Wolf, contact them specifically, and issue our fake command.
Fine, got it. What if I hit a rut?
Then you can figure out how to make your own distraction.
Okej. Ktoś chciałby przewrócić się na starszy system łączności radiowej, możesz użyć antenę wojskową, aby polega na używaniu znaków wywoławczych. Dział w przypadku drużyn patrolowych sztabu. Okej. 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 Czyli co? Tam jest wieża jakaś, tak? Czekajcie, podbiegniemy tutaj.
Wilk, z tej strony Delta. Odbiór. Mamy tu jakieś dziwne zakłócenia. Możecie potwierdzić? Odbiór.
Delta, tu Szary Wilk. Odbiór.
Kierunek wschód. Szukaj śladów aktywności wroga. Odbiór.
Szary Wilk, zgłaszałem, zrozumiano. Bez odbioru.
To udało się? O chuja. No co ja mam teraz zrobić?
Delta, tu Szary Wilk. Odbiór.
Szary Wilk, Delta, odbiór.
Kierunek wschód. Szukaj śladów aktywności wroga. Odbiór.
Przyjąłem, wykonuję. Jedziemy, bez odbioru.
Aha, teraz się dopiero udało. Ciekawe.
It's me. I can't believe it. They bought it.
Oh, ye of little faith. Once they're gone, get a look in.
Okej.
Hey, so, you near it yet? What's there? Rudd, come on, answers.
Sorry, no answers. Only questions.
What? Knock it off with that mystic shit. Is it another one of those things?
Yeah. They dug it up. Looks like they were doing tests on it or some kind of fumigation.
Can you cut a piece of it off and take it with you?
<laughs> You can fuck right off if you think I'm gonna touch it.
Okay. Can you lift a laptop or something?
Too risky. Once they see stuff missing, they'll be on us. Shit, wait. I got a USB stick on a keychain.
Yeah, awesome. Access something. Copy-paste desktop folders and get them on it.
No, spróbujemy szybko to zrobić.
Oh, no.
There's a helo.
I know!
Bug out, I ain't kidding.
Just another 2 seconds.
You said you'd only get yourself killed if you did something stupid, Rudd. This is it.
Got it!
Co za dźwięk? Co się tu kurwa dzieje?
Holy shit!
Respond! What happened? Do you read me?
Jack?
Please tell me you didn't just take down that helicopter.
I didn't take down the fucking helicopter. Did you see what happened?
No! Negative. Power surge. All the lights are out. Everywhere. Make like hell. North. Head north. To the tree line. There's a ranger's cabin in the forest.
Okej.
You think it's a Russian offensive?
Gotta be. Atmospheric EMP. It's that or they just went nuclear on us.
Our radios?
They're built for it. Keep moving. I'm gonna pop a flare.
No, wait, you idiot, the LDF! You're gonna give away my position!
Jedną flarę, słyszałem. Odpocznijmy trochę. Idziemy. Okej, zobaczmy, co tu się dzieje. O co tu biega? Zobaczymy zaraz. No flarę rzucił, no co za kurwa typ. No Polaczki tak trochę w chuja lecicie, że tak powiem. Pozwólcie, że tutaj włączę wiatrak. Nie wiem, czy to będzie słychać na... Na tym. Na filmie, ale myślę, że nie. Zresztą u mnie jest tak gorąco, że jednak trzeba to zrobić. Się mury nagrzały w końcu, więc... Okej, czyli tak. Zgraliśmy coś na pendrive'a. Nie wiemy co. Jakieś ładowanie EMP było. Może kosmici. Nie wiem, nie ma modelów kosmitów w tej grze. Więc tak. Chyba że na modach. Gdy są. I zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, jak to będzie. Jezu, jak ja dawno w Armę nie grałem. Jak mi dobrze z tym, że gram sobie w Armę. Aż mi się chce te koopy grać cały czas. Zwykle koopy były na Twitchu ostatnio, co tam grałem, ale jakoś się nie przyjmowały. Więc może wrócimy sobie na YouTubka z tym. Co to kurwa było aż? Czekajcie, wyłączę wiatrak, żeby to lepiej słyszeć.
To muzyka? Co? Kurwa, podpaliłeś serio tą szopkę?
Oh. So we're torching the place now. Oh, that's a great idea, Jack. Start a fire. Let's kick back, roast some fucking marshmallows.
It ain't my fault.
<laughs>
Maybe we can help it spread, huh? Burn the whole goddamn world, yeah?
Hey, it ain't my fault. Flare came down on the roof.
Not your fault. Not your fault! How's this anything but your fault? Oh, if the price of stupid goes up $5 a barrel, I'm drilling a hole in your head first, pal.
Hey, asshole. Don't go shooting off fancy fighting words if you ain't got the brass neck to back them up.
To kurwa.
Mother of God.
Auto lata. Boże, kurwa. Ja pierdolę, ale to jest wielkie. Co to kurwa jest? Statek kosmiczny, idioto, to tak, ale ja pierdolę. Okej. Bliskie spotkania, następna misja.
Aliens. <laughs> Fucking aliens.
<sighs> I never, never believed this could... Oh my God. Oh my God, Rudd.
Hey, you know?
Yeah?
Shit the fuck! You guys saw it? The hell it looked like?
It was big, bright.
Sort of squid-like, smooth, metallic. Holy fucking shit. And stuff was just rising off the ground, floating.
You see it?
No, we lost power. Bunch of us left Conrad. I was driving and... Oh, damn, yeah. Damn, Colonel Richter's dead.
What?
Aha.
His HEMTT crashed.
Jesus.
You know who's in charge, Dill?
Here? The Don. He's bringing arrivals up to speed.
Oh, fuck me.
Okej.
You guys, you gotta go. Get the G2.
Dobrze, moi drodzy, ale w tym momencie zakończę ten odcinek. Będę się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia.